Infokioski zainstalowano w sześciu miejscach na terenie świdnicy. Są nimi ulica Kościelna, Nieopodal Kościoła Pokoju, Plac Jana Pawła II, ulica Długa, Plac Grumwalski oraz Plac Świętej Małgorzaty i Rynek. Urządzenia testowano przez 3 miesiące i tak na początku lutego zostały one oddane do użytku. Dzięki interaktywnym kioskom turysta przybyły do Świdnicy, za pomocą kilku kliknięć dowie się, gdzie przenocować, zjeść ciepły pościłek oraz co ciekawego warto zobaczyć w okolicy. Infokioski w swojej pamięci posiadają informacje na temat takich miejscowości jak Bardo, Kłocko, kędzierzyn Koźle, Świdnica, Skalice oraz Przerowie. Spis szlaków turystycznych czy informacje o polsko-czeskich projektach to kolejne atrakcje, w które wyposażono urządzenia. Infokioski pozwalają na przeglądanie stron w czterech językach: polskim, angielskim, niemieckim i czeskim. Panele obsługiwane są poprzez ekran dotykowy. Warto zaznaczyć, że dzięki innowacyjności urządzeń bezprzewodowej sieci internetowej, w którą zostały one wyposażone, każdy użytkownik Infokiosku może wysłać maila pod dowolny adres. Urządzenia multimedialne są czynne całą dobę.